Siemanko, z tej strony Patryk Trit, witam Was ponownie na kanale Mam go na kapitanie. Na swoim profilu zapytałem Was o najlepsze porady na start sezonu. W dzisiejszym nagraniu omówię te, które moim zdaniem mogą znacząco poprawić Wasze wyniki w nadchodzącym sezonie Fantasy Premier League. Zapraszam Was do oglądania. Dodatkowo wspomnę, że partnerem kanału jest strona Fantasy Football Hub, na której możecie wprowadzić swój skład, sprawdzić ocenę algorytmu, prognozowane punkty zawodników oraz zaplanować transfery na następne kolejki. Dodatkowo macie dostęp do danych Opta, możecie tworzyć własne tabele ze statystykami oraz skorzystać z bardzo przydatnych filtrów do porównywania drużyn i zawodników. Zakładając konto z moim linkiem, który zamieściłem w opisie nagrania, otrzymacie aż 50% zniżki na subskrypcję, a dodatkowo nowi użytkownicy mają gwarancję zwrotu zapłaconej kwoty, jeżeli nie wygracie swojej wybranej miniligi. Także warto skorzystać z tej promocji, szczegóły znajdziecie w regulaminie. Przechodzimy do pierwszej wskazówki, którą udzieli tutaj Łukasz. Jego zdaniem transfery za minusy rzadko się zwracają. Ja tutaj się zgadzam w 100%. Słuchajcie, jeżeli wybraliście jakiegoś zawodnika, podjęliście tę decyzję w pełni świadomie, to pewnie ten zawodnik ma pewny skład, pewne oczekiwane minuty, pewnie ma dobre statystyki, więc o ile on nie dozna kontuzji, no to tak naprawdę niewiele powinno się zmienić w ciągu dwóch, trzech kolejek. Więc wymiana zdrowego zawodnika, z którym wszystko jest w porządku, na innego zdrowego zawodnika za minus 4 punkty bardzo rzadko się opłaca, no bo sprzedany zawodnik musiałby zrobić blanka, musielibyśmy mieć 100% pewność, że on nie da żadnych punktów, a wiecie, że z tym różnie bywa. A dodatkowo kupiony zawodnik musiałby zrobić dwa zwroty, bo jeżeli płacimy 4 punkty, no to tak naprawdę często ten zawodnik musi dać dwa zwroty ofensywne, aby wyjść na plus. To się dzieje bardzo rzadko. Jeżeli sobie spojrzycie na prognozowane punkty zawodników na pierwsze 8 kolejek i zerkniecie sobie na przykład na różnicę punktów między Palmerem, Sonem i Saką, to ta różnica tutaj według algorytmu Fantasy Football Hub na 8 kolejek wynosi dosłownie 1 punkt. Więc jeżeli zrobicie transfer za minus 4, no to jest bardzo dużo w porównaniu do tego, ile teoretycznie ci zawodnicy powinni zdobyć. Oczywiście te prognozowane punkty nie zawsze mają przełożenie idealnie na punkty, ale to pokazuje, że potencjał tych zawodników jest podobny, więc o ile planowanie gdzieś tam podmianek, gdy zmienia się kalendarz, do czego przejdziemy za chwilę, jest ok, natomiast klikanie transferów tylko na zasadzie, no mój zawodnik nie zrobi punktów, więc go podmienię, to jest raczej kiepski pomysł. Druga porada jest od Heteryka. Jego zdaniem nie warto robić transferów w emocjach w trakcie lub pod koniec kolejki. Ja się z tym oczywiście zgadzam, ponieważ wielu graczy podchodzi do grania w Fantasy Premier League bardzo emocjonalnie, a tutaj jednak liczy się chłodna głowa i analiza. Trzeba do tego podchodzić z dystansem i przy podejmowaniu decyzjach o transferach warto kierować się analizą oczekiwanych minut, statystykami, kalendarzem, to na jakim pozycji gra dany zawodnik, a niekoniecznie punktami w poprzednich kolejkach, no bo nawet topowi zawodnicy nie zawsze dają punkty, niekiedy nie punktują przez naprawdę dłuższy okres, nie wiem, 3, 4, 5 spotkań. Zawodnicy z absolutnego topu, tak się dzieje. Natomiast to nie powód, aby ich koniecznie wywalać ze złością na zasadzie ojej, no trzeci mecz z rzędu nie dał punktów, to ja go natychmiast sprzedaję po meczu i klikam sobie kogoś innego, bo ten inny zawodnik zrobił dwucyfrówki. No bo nie jesteśmy w stanie tutaj mieć każdego zawodnika w składzie, nie możemy mieć wszystkich topowych zawodników, nie można mieć jednocześnie Haalanda, Watkinsa, Isaka, Salaha, Palmera, Sona, Sakę, Fodena i tak dalej. Dlatego nie należy się przejmować tym, żeby czy ktoś zrobił punkty, czy nie, jeżeli nie mamy go w składzie, no bo tak naprawdę nie mamy na to żadnego wpływu i co kolejkę będzie tak, że kilku zawodników zapunktowało, mogliśmy ich mieć, a jednak ich nie mamy. Więc jeżeli podejmujecie decyzję o wyborze zawodnika, tutaj akurat zerknę na statystyki Opty z poprzedniego sezonu i szukacie powiedzmy napastnika, który miał w zeszłym sezonie dobre statystyki, macie do wydania maksymalnie, dajmy na to 7 milionów, zerkacie na statystyki na 90 minut, usuniemy sobie zawodników, którzy grali mało minut i zerkniemy sobie na tych zawodników, którzy mieli największy udział, jeżeli chodzi o oczekiwane gole i oczekiwane asysty w przeliczeniu na 90 minut. No i zobaczcie, że tutaj bardzo wysoko jest João Pedro, Richarlison, Alvarez, Wood, McBurnie, Calvert-Lewin, Maupay, Jesus, Muniz, Awoniyi. No i z tej ekipy wiemy, że dosyć regularnie powinien grać João Pedro, pewnie Wood, jeżeli będzie miał pierwszy skład, więc tutaj mały znak zapytania. Jest też na przykład Muniz. Więc wiemy, że na przykład João Pedro i Muniz to są dwa fajne wybory. Zawodnicy, którzy są tani i mają duży udział, jeżeli chodzi o oczekiwane gole. Weźmy sobie na przykład na takiego Muniza, klikniemy sobie na tego Muniza i zerkniemy sobie na kalendarz. I powiedzmy, ten Muniz w pierwszych czterech kolejkach gra z United, Leicester, Ipswich i West Hamem. Więc jeżeli on zaliczy blanka i nie da punktów w meczu z United i później da punktów w meczu z Leicester, to nie należy się denerwować i od razu go sprzedawać, bo na przykład João Pedro strzelił dwie bramki albo właśnie Chris Wood. Tylko skoro już postawiliście na tego Muniza, to dajcie mu czas jeszcze na przykład w meczu z Ipswich, który jest Beniaminkiem, może jeszcze w meczu z West Hamem u siebie, bo może się okazać, że ten zawodnik po prostu odpali po czasie i zawsze będzie tak, że któryś inny zawodnik dał punkty, wy go nie macie, no ale tak jak mówię, nie da się mieć wszystkiego, nie da się mieć wszystkich zawodników, zawsze będziemy gdzieś tam część punktów gubić. To nie jest aż tak istotne, ważne jest to, żeby całościowo wasz skład na przestrzeni kilku kolejek punktował naprawdę solidnie. Kolejnej porady udzielił Malzahar, jego zdaniem warto planować ruchy naprzód co najmniej na 5 kolejek. Ja też tak robię, zgadzam się w 100%, gdy wybieram zawodników i planuję transfery, patrzę na minimum 5-6 kolejek. Jeżeli wiemy, że zawodnik ma dobre statystyki, gra regularnie i ma akurat taki blok dobrych spotkań, właśnie te 4, 5, 6 spotkań z jakimiś łatwiejszymi rywalami, no to warto go kupić i zwykle opłaca się go trzymać, nawet jeżeli na początku będzie zawodził, mieć zaplanowane z tyłu głowy, że sprzedam go na przykład, gdy będzie miał trudniejszy kalendarz. Niekoniecznie gdy grał dwa blanki, tylko na przykład jeżeli ma dobrych 4 spotkania, to przetrzymam go przez 4 kolejki i sprzedam w piątej kolejce. Takie cierpliwe podejście i takie planowanie jest bardzo istotne, bo to pomaga w zachowywaniu transferów, co może być szczególnie istotne w tym sezonie, no bo możemy zachować aż 5 darmowych transferów. Jeżeli zachowamy tych darmowych transferów więcej, to będziemy mogli lepiej reagować na to, co się dzieje, będziemy mogli lepiej reagować na jakieś plagi kontuzji.
Albo po prostu właśnie podmieniać zawodników, gdy zmienia się ich kalendarz. Ja tutaj Wam pokażę przykład na podstawie mojego aktualnego składu. Ten skład pewnie jeszcze będzie się zmieniał, natomiast w tym momencie tak to wygląda. Wklepałem swój skład i zaplanowałem sobie gdzieś tam, jak będzie wyglądał ten skład w pierwszej, drugiej, trzeciej kolejce i zaplanowałem sobie, że w czwartej kolejce podmienię sobie Sakę, który będzie miał trudniejszy kalendarz, bo Saka ma trzy dobre mecze: Wolverhampton, Aston Villa, Brighton, później gra z Tottenhamem i z City, więc powiedzmy ma dwóch nieco trudniejszych rywali i w to miejsce kupię sobie Salaha, który będzie grał z Forest i z Bournemouth w tych dwóch meczach. No ale żeby to zrobić, muszę kogoś sprzedać. Sprzedam prawdopodobnie Isaka, który będzie po trzech dobrych meczach miał wyjazd na Wolverhampton, wyjazd na Fulham. To nie są złe mecze, ale wiemy, że Newcastle generalnie lepiej gra u siebie i w to miejsce na przykład kupię sobie Armstronga, który będzie grał z United i z Ipswich dwa mecze u siebie, zwłaszcza ten mecz z Beniaminkiem z Ipswich wygląda całkiem korzystnie. Mogę w ten sposób uwolnić kasę i mogę sobie zaplanować, że na przykład w czwartej kolejce wykorzystam dwa z trzech darmowych transferów i wiem, jak będzie wyglądał mój skład. I to jest moim zdaniem bardzo spoko, żeby sobie gdzieś tam zaplanować te ruchy, bo to Wam pozwala bardziej na spokojnie podchodzić do wielu rzeczy. Wiecie, że macie jakiś tam plan z tyłu głowy, a nie na zasadzie podejmowania decyzji totalnie na gorąco na podstawie tego, co się wydarzyło w ostatni weekend, bo niekiedy te wyniki są przecież losowe. Kolejna porada jest od Wojtka, który radzi, żeby wstępnie ustalić, kiedy chcemy zagrać dziką kartę, bo dzięki temu można fajnie zmodyfikować sobie wcześniej skład i dopasować to pod naszą taktykę. I tutaj też to jest bardzo cenne, ja też sobie w ten sposób zerkam. To jest poniekąd powiązane z tymi poprzednimi poradami dotyczącymi planowania składu i transferów. Jak widzicie, ten etap planowania i podejścia na spokojnie się powtarza. Natomiast no, jeżeli wiemy, kiedy zamierzamy zagrać pierwszą dziką kartę, to łatwiej nam ułożyć skład na start sezonu. Myślę, że takie dwie popularne strategie to będzie dzika karta przed czwartą kolejką, czyli po zamknięciu okienka transferowego i po pierwszej przerwie na reprezentację, gdzie mogą się pojawić jakieś kontuzje. Myślę, że wiele osób wtedy aktywuje dziką kartę. Lub przed szóstą kolejką, gdy będziemy już po pierwszych meczach europejskich pucharów. Zobaczymy, którzy zawodnicy rotują, ile grają minut, no i dodatkowo kilka drużyn wejdzie w łatwiejszy kalendarz, bo jak sobie zerkniecie właśnie na kalendarz, możecie sobie to zrobić właśnie na Fantasy Football Hub, to zobaczcie, że w pierwszych pięciu kolejkach takie drużyny jak na przykład City czy Arsenal mają dosyć średni kalendarz. To są drużyny, które chcemy mieć w swoim składzie. No i grają też ze sobą w piątej kolejce. Natomiast jak zmienimy sobie ten kalendarz i zmienimy sobie na kalendarz od kolejki szóstej, dajmy na to do kolejki 15, no to gdy zerkniemy sobie teraz na kalendarz Arsenalu i City, to wygląda to znacznie lepiej. Arsenal będzie miał Leicester, Southampton, Bournemouth, Liverpool. Z tego będą tutaj trzy mecze u siebie. City będzie grał z Newcastle, Fulham, Wolverhampton, Southampton, później z Bournemouth, z Brighton. Dodatkowo też inne drużyny jak Brentford czy Aston Villa będą mieli fajny kalendarz. Zobaczcie, najlepszy tutaj kalendarz właśnie ma Brentford. West Ham, Wolverhampton, United, Ipswich, Fulham, Bournemouth.
Bardzo dobrze to wygląda, więc jeżeli będziemy chcieli takich zawodników jak Bryan Mbeumo albo po prostu kupić sobie Flekkena na bramkę, taniego bramkarza, to będzie dobry moment, żeby jakieś zrobić zmiany w składzie. Także u mnie też wstępny plan jest taki, aby ułożyć skład na start do kolejki piątej i zagrać dziką kartę w kolejce szóstej. No i pamiętajcie, że dodatkowo w tym sezonie grając dziką kartę zachowujemy darmowe transfery, które mieliśmy zaoszczędzone do tej pory. To jest zmiana, więc teoretycznie możemy ułożyć dziką kartę przed szóstą kolejką i mieć aż 5 darmowych transferów na GW7, więc to też jest ciekawe na wypadek, gdyby zaraz po dzikiej karcie okazało się, że gdzieś tam kilku zawodników nam wypadło, to kilka darmowych transferów, które mamy zaraz po dzikiej karcie, może się bardzo przydać. Heteryk ma jeszcze jedną poradę. Jego zdaniem nie warto wystrzelać się na start sezonu z bonusów, ponieważ nawet jeżeli nie idzie, to nie należy się załamywać, gdyż sezon Fantasy Premier League jest długi. Często mówimy, że Fantasy Premier League to maraton, a nie sprint. Ja o tym się przekonałem najlepiej w sezonie 2022-2023, gdzie w połowie sezonu tak naprawdę byłem w okolicy 1,5 miliona w overallu. To był beznadziejny wynik. Praktycznie połowa sezonu wydawało się, że niewiele z tego będzie, natomiast ostatecznie udało się ten sezon odwrócić i zakończyłem ten sezon w top 70 tysiącach na świecie. To jest o tyle istotne, że wielu graczy rezygnuje po kilku słabych kolejkach, a nie należy się załamywać, ponieważ nie ma sensu odpalać na siłę szybkiej, dzikiej karty, jakiegoś potrójnego kapitana bench boosta, aby nadrabiać szybko miejsca po dwóch, trzech, czterech słabszych kolejkach. To nie ma żadnego sensu, bo pamiętajcie, że tak naprawdę na koniec liczy się tylko i wyłącznie ranking po ostatniej kolejce, a w trakcie sezonu pojawiają się lepsze okazje do użycia chipów i takie dobre zarządzanie tymi chipami, właśnie jak dzika karta, jak bench boost, potrójny kapitan i free hit, na przykład w trakcie podwójnych i blankowych kolejek może dać Wam bardzo wiele. Także moja rada dla osób mniej doświadczonych, aby na spokojnie podejść do tego wyniku po pierwszych kolejkach, nie przejmować się za bardzo, nie załamywać się i po prostu z czasem w trakcie sezonu stopniowo będziecie te miejsce odrabiać, jeżeli będziecie grać solidnie, jeżeli nie będziecie podejmować pochopnych decyzji. Kolejna porada jest od Filipa. Jego zdaniem nie należy szukać na siłę różnicy na opasce. Wie to on po sobie z poprzedniego sezonu. On szukał tych wyborów na siłę i to się nie opłaciło. Myślę, że każdy z nas czasem tak robił. Moim zdaniem szukanie różnic w składzie lub szukanie różnic w wyborze kapitana, generalnie kierowanie się posiadaniem to jest bardzo częsty błąd. Oczywiście możecie wejść na stronę FPL, sprawdzić sobie, którzy zawodnicy jakie mają posiadanie i zerknąć sobie, że na przykład najczęściej posiadanymi obrońcami są Saliba, Gvardiol, Porro, pomocnikami Palmer, Gordon i Salah, a napastnikami Isak, Watkins i Haaland. I można się w tym w jakimś stopniu zasugerować, natomiast moim zdaniem to nie ma, szczerze mówiąc, za bardzo sensu, ponieważ jest tylu zawodników, którzy mają bardzo podobny potencjał na punkty, że sugerowanie się tym posiadaniem tak naprawdę nic nam nie daje. Jeżeli jesteście zdania, że na przykład w pierwszych kilku kolejkach Salah zrobi więcej punktów od Haalanda i na przykład będzie lepszą opcją na kapitana w pierwszych kolejkach, a Son zrobi więcej punktów od Palmera, no to powinniście ich wybrać do swojego składu. Ich punkty przecież w żadnym stopniu nie zależą od posiadania. To nie jest tak, że taki Salah lub Haaland wychodzi na boisko i myśli sobie, ojej, ja mam 60 punktów posiadania, muszę dać dużo punktów, a na przykład inny zawodnik wychodzi, nie no, ja mam tylko 5% posiadania, to moje punkty nie mają znaczenia. No nie, liczy się tylko i wyłącznie liczba punktów, które zdobywacie. Im więcej punktów zdobędziecie, tym lepiej. Posiadanie nie ma żadnego znaczenia. Dlatego dla mnie kluczowe parametry, na które spoglądam, gdy chcę kupić jakiegoś zawodnika, to są jego statystyki ofensywne, oczekiwane minuty oraz kalendarz, a nie posiadanie zawodnika. Ja posiadanie zawodników totalnie ignoruję. No i z tym związana jest ostatnia porada, której udzieli Maciek, aby traktować tę grę jako zabawę i dobrze się bawić, grać w to, co się czuje, a nie w to, co idzie masa, i ja się pod tym podpisuję w 100%, to jest zdecydowanie najważniejsza porada. No Fantasy Premier League ma przede wszystkim bawić i ma być przyjemnym dodatkiem do tego, że oglądacie sobie spotkania Premier League, a nie to, aby Was frustrowało. Nie ma sensu się spinać, nie ma sensu się denerwować, bo tak naprawdę nie mamy żadnego wpływu na wydarzenia na boisku. To, czy kogoś wybierzemy, czy nie wybierzemy, nie sprawi, że ktoś celnie kopnie piłkę. Dlatego nie ma co się przejmować, należy decyzję podejmować samodzielnie, bo wtedy właśnie radość z tych punktów jest największa. Także jeżeli macie ochotę wybrać jakiegoś zawodnika do swojego składu, to to zróbcie i wtedy te punkty będą Wam szczególnie, szczególnie smakowały. Jeżeli będziecie chcieli skorzystać z narzędzi, które oferuje Fantasy Football Hub, to przypominam o promocji z moim linkiem, który jest w opisie nagrania, 50% zniżki i zwrot środków, jeżeli nie wygracie swojej miniligi. A za dziś Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że nagranie Wam się podobało. Jeżeli tak, to kliknijcie kciuka w górę, bo to pozytywnie wpływa na algorytmy YouTube'owe. Pamiętajcie, że subskrybowanie kanału to najlepszy darmowy sposób na okazanie wsparcia. Marzę o tym, aby w tym sezonie dobić do 10 tysięcy subskrypcji na kanale. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Jeżeli zależy Wam na dodatkowych korzyściach i kanałach komunikacji ze mną, to w opisie znajdziecie link do Patronite'a. Ja wszystkim patronom bardzo serdecznie dziękuję za okazane wsparcie. No i zachęcam Was do odpalenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!